Ja mam nadzieję, że dziennikarstwo śledcze w Polsce zmartwychwstanie, dlatego że a, czym w istocie jest a, dziennikarstwo śledcze? Jest ono szukaniem dostępu do informacji. A informacja w pewnym sensie to jest towar jeden z najcenniejszych, w jakim mamy a, do czynienia w społeczeństwie obywatelskim. I ja nie wierzę, żeby w Polsce czy gdziekolwiek indziej spadało zapotrzebowanie na dziennikarstwo śledcze. Problem polega na tym, a, że my dzisiaj nie wiemy, jak finansować ten rodzaj działalności dziennikarskiej, dlatego że dziennikarze śledczy należą do najbardziej kreatywnych osób w świecie mediów, a są oni zwyczajnie okradani przez bardziej leniwych os- bardziej leniwe osoby, które po prostu są zbyt mało pracowite, żeby przyłożyć się do tematu. I a widzimy to, że my jesteśmy regularnie pozbawiani praw do swoich tekstów, dlatego że nasze ustalenia wykorzystują czy to media elektroniczne, czy to portale internetowe i coraz niestety rzadziej się powołują czy odwołują się do naszych stron internetowych. A w momencie, w którym wynajdziemy jakiś sposób pobierania pieniędzy za treści unikalne, za treści tworzone przez dziennikarzy śledczych, to ja mam nadzieję na odrodzenie dziennikarstwa śledczego, natomiast w tej chwili nie mam na to żadnego pomysłu.